I wodoodporny. Jednak zwykłe produkty myjące mogą wysuszać warstwę zewnętrzną. Rozwiązanie. Żel pod prysznic Dove Men Plus Care. Myje i pomaga chronić skórę przed wysuszeniem. Warstwa zewnętrzna mężczyzny odeprze nawet zmasowany atak. Żel pod prysznic Dove Men Plus Care. Wbudowana funkcja ochrony skóry.
Radość jest prosta. Big Milk. Bądź na fali. Nowy Big Milk Nougat. I. I.
Sponsorem programu Laboratorium Pro jest Murapol S A. Znajdź mieszkanie na murapol kropka p l.